Cześć, dzisiaj krótko i na temat, taka szybka akcja, ponieważ ostatnio koleżanka, z którą studiuję, zgłosiła się do mnie z pewnym problemem, problemem odnośnie swoich kochanych zwierzątek, kotków. Niestety zapadły na jakąś tam kocią chorobę, która w ich przypadku jest chorobą, jakby to powiedzieć, śmiertelną i potrzebuje wsparcia finansowego. Zrobiła na ten temat akcję na zrzutce, więc postanowiłem jej wyciągnąć jej rękę pomocną, bo sam przez wiele lat miałem koty w domu, natomiast odkąd mieszkam samemu, no już kotów nie mam, no nie miałby się kto z nimi zajmować, kiedy ja na przykład jestem w pracy, kiedy wyjeżdżam w góry, no to nie, nie mam z kim tych zwierzątek zostawić, e, więc po prostu ich na chwilę obecną nie posiadam, ale w życiu mi brakuje takiego futrzaczka, bo to e, jak człowiek się już przyzwyczaił do jakiegoś zwierzaka, no to zazwyczaj chce z nim stale i, i ciągle być. E, być może to się wkrótce zmieni, no moja e, dziewczyna ma szynszylki, więc powiedzmy, że jakoś sobie tych brak kotków rekompensuje, ale poniekąd rozumiem potrzebę mojej koleżanki, tym bardziej, że to jest młoda niewiasta. Wiadomo, jak to młodzi ludzie z pracą zawodową, to jeszcze takich gigantycznych sum pieniężnych, jak niekiedy nieco starsze osoby, że tak powiem, z wykształceniem i z doświadczeniem i z pewnymi umiejętnościami awansują dalej. Tak to się mówi, no czasami studenci muszą żyć <clears throat> od wypłaty do wypłaty, no chyba że mają bogatych rodziców, którzy ich utrzymują, ale to już jest zupełnie inna bajka, jednakże student studentowi nierówny. Te oczywiście dziewczyny również korzystają z pomocy, jakim jest stypendium na uczelni. No i niestety leczenie ich, że tak powiem, ulubieńców, a to nie są pierwsze koty, przyznam szczerze, pamiętam jeszcze jak się bawiłem z tym kociakiem Draco. To było no chyba z rok temu, jak byłem u niej, razem robiliśmy jakąś pracę. Teraz się okazuje, o czym też nie wiedziałem, że kotek niestety też no niestety zdechł, jak to się mówi w przypadku zwierząt. I się o tym dowiedziałem, można powiedzieć, przed chwilą, no już dawno u niej nie byłem. No szkoda, taki mały, fajny, czarny kotek to był. Natomiast potem oczywiście dziewczyny sobie dalej załatwiły. No mówię dziewczyny, bo to razem z koleżanką walczy o, o uratowanie tego kotka.
Potem adoptowały inne kociaki, no i jest znowu problem. I niestety, żeby uratować, jest to troszeczkę kosztowne, a to jest studentka, zresztą obydwie są studentkami, które razem łączą siły, mieszka, że tak powiem, na własny rachunek, już bez rodziców się wyprowadziła koleżanka. I no, na pewno perspektywy uratowania tych kotów pod kątem finansowym są mizerne. Dlatego w tym materiale krótko i na temat, tak naprawdę powstałym na potrzebie spontanu. Link do zrzutki jest oczywiście w opisie materiału. Chciałbym Was prosić, jeżeli ktoś z Was jest w stanie wesprzeć tą inicjatywę chociażby przysłowiową złotówką, to ja bardzo chętnie zachęcam do wpłacania. No tym bardziej, że wiadomo, no, koleżanka ze studiów, w zasadzie koleżanki ze studiów, <laughs> bo to, to tym bardziej czuję się zobowiązany im pomóc, a też wiem, że sam jako pojedyncza osoba nie mam takich możliwości, więc jeżeli też jesteś miłośnikiem, ale takim zdrowym miłośnikiem zwierząt, to i chciałbyś z głębi serca pomóc, no to zapraszam do wsparcia jakąkolwiek symboliczną kwotą i pomóżmy uratować może cokolwiek, jakakolwiek nasza wpłata cokolwiek zmieni, bo czy się uda uzbierać całą potrzebną kwotę, czas pokaże. Ja jestem oczywiście pozytywnie do tego nastawiony. Więc dzięki, że żeście mnie wysłuchali w tym krótko i na temat. Jeżeli uważasz, że warto, to zachęcam do wsparcia. Dzięki i pozdrawiam. Do zobaczenia zaś. Czołem.